Hej widzowie, witam na kolejnym wykopywaniu Dino wykopaliska part dwa. I najpierw muszę wykombinować, jak to otworzyć. I tu w poprzednim odcinku wydobywaliśmy jakieś dziwne zielone coś i ja podejrzewam, że to jest y, ząb dinozaura. A tutaj mamy szkielet diplodoka. Chyba szkielet diplodoka. Y, no. Więc y, najpierw muszę obczaić, jak to się otwiera. No właśnie, bo nie ma żadnej dziurki ani nic, jak było w poprzednim. Więc muszę ogarnąć, jak się to otwiera. O! Chyba otworzyłem? Nie, dobra. Trochę potrenuję, trochę spróbuję, co będę tak ciągle otwierał. I no. No próbuję, no. Zrobię przerwę. Hej widzowie, więc z lekką pomocą taty udało mi się to otworzyć i no co? Yy, no to biorę ten sprzęcior i zaczynam skubać. Proszę Państwa, proszę Państwa, udało mi się zeskubać mu ten ogon. Czy to możliwe, że to nie jest tak naprawdę dinozaur? Chyba nie. Ty, proszę Państwa, tu nie jest dinozaur. Myślałem, że w tym jest ukryty dinozaur. Ha! Proszę Państwa, to nie jest dinozaur. Dobra, kopię dalej. Proszę Państwa, kopię, kopię, a tutaj ogon dinozaura. Może tego diplodoka? No, może. Może taka, może nie. Kto to wie? Kopię dalej. Proszę Państwa, kolejne części ciała odkopane. Czy trochę pos... młotkiem? Nie. Jak naleśnik się odwrócił. Dobra, popędzelkuję tym pędzelkiem. Kiedy już się go wykopię. Mm, dobra. Dan, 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 dan! Oto bałagan. To jest to, co stało po nim. A tu mamy wykopaliska. Diplodok. Albo to jest brachiozaur. Powinien być długi ogon, a nie krótki. Długa szyja to się zgadza, ale ma chyba krótki ogon. To nie wiem. Jak ma krótki ogon, to chyba jest brachiozaur. Nie, dobra. Uznajmy, że brachiozaur. Pa!